To już jest koniec. Doczekaliśmy się końca przepięknej przygody z tą dwójką, a nie tylko z tą dwójką, z Trevorem Belmontem, z Syphą, z Alucardem. Wszyscy nas opuszczają po czwartym i ostatnim sezonie Castlevanii na Netflixie. Jakie to zakończenie? No jest to zakończenie z tak zwanym pierdolnięciem, bez dwóch zdań. Dzieje się tutaj, są emocje, jest zakończenie jak z Władcy Pierścieni Powrotu Króla. Zatem chodźcie, omówimy sobie ten serial, najpierw bez spoilerów, a potem oczywiście wchodzimy w spoilery i dyskutujemy, co było udane, co nie, czego możemy się spodziewać, ponieważ otwarta jest furtka, żeby jeszcze kiedyś do Castlevanii wrócić.
Ready?
Hell no. But when's that ever stopped us?
Projekt serialu Castlevanii powstawał w bólach, bodajże na początku lat 2000 już były pierwsze pomysły, potem producenci, potem ponoć już nad tym pracowano. Na szczęście w 2017 dostaliśmy pierwszy sezon, a teraz dostajemy czwarty. Mamy tutaj domknięcie wszystkich wątków, ponieważ po trzech sezonach właściwie zostały otwarte drzwi. Mamy martwego Drakulę, mamy Alucarda w jednej lokalizacji, Syphę i Trevora w drugiej, mamy nasz wampirzyc, cały gród, które próbują zdobyć świat. Mamy Hektora, który ma jeden plan, mamy Izaka z armią nieumarłych potworów z kolejnym, więc można powiedzieć, że przed startem czwartego sezonu postaci były rozłożone właściwie zaraz przed uderzeniem w siebie. To było dosłownie tak jakby sekundka przed wielgachnym wybuchem. Zatem nie dziwota, że ten sezon też troszeczkę tak się zaczyna. Pierwsze odcinki to są nieustanne wybuchy, walka, walka, walka. Jeżeli pamiętacie jeszcze pierwszy sezon, gdzie przez 3 odcinki było gadanie, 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 żeby w końcu w czwartym była akcja, wybuchy, żeby ta akcja przecież pięknie wyglądała i mówicie wow, to tak tutaj zaczyna się pierwszy odcinek czwartego sezonu i macie wow, akcja jest naprawdę zdumiewająca, animacja jest lepsza, wow, jakże ja się cieszę, że mogę to powiedzieć, że narzekałem troszeczkę w pierwszym sezonie na animację, szczególnie właśnie do momentu walki wydawało mi się, że było za mało szczegółów i za mało klatek, w sensie za mało rysunków w jednym ujęciu, więc dzięki temu to było takie troszeczkę przeskakujące, nie było pięknej płynności walk. W tym momencie, w tym czwartym sezonie nie możecie narzekać na płynność walk. Nie tylko płynność jest genialna, ale także momentami mega zbliżamy się szczegóły, krew, flaki, a potem odpływamy i nagle spadają szczegóły. To jest ciekawe, że oni tutaj wybierają celowo, żeby czasem te szczegóły nam oszczędzić, bo ważniejsze jest na przykład, że kamera sobie leci kółeczko. Tutaj scen walki, które zostaną z wami na długo, jest sporo, ponieważ zaczynamy walką i właściwie prawie kończymy także ogromnymi zderzeniami z całymi armiami. I są to, wiecie, tego jest dużo, bo jak sobie policzyłem mniej więcej, ile jest napierdzielania się w tych 10 odcinkach, to powiedziałbym, że co najmniej 4 odcinki są wypełnione non-stop napierdzielaniem. Ale nie czujesz tego, że jesteś zmęczony tym, że o, to jest nudne, a to się powtarza, coś w tym rodzaju. Czujesz, że jest to uzasadnione i skoki, czyli na początku troszeczkę wyjaśnienie, gdzie jesteśmy, w bardzo sprytny sposób zrobione, ponieważ nie próbujemy te 6 różnych pozycji na naszej wielkiej szachownicy od razu zderzyć i w każdym odcinku każdego bohatera przypomnieć, tylko okej, poświęćmy tutaj 20 minut na dwójkę bohaterów, potem 20 minut na drugą dwójkę, ponieważ kurczę, jak będziemy ciągle miksować, to niestety nie będzie takiego poczucia stałości, ani takiej ciągłości. A dzięki temu, okej, wytłumaczymy, zrobiło się to, to teraz sprawdzimy, co się działo w tym samym czasie z tymi i poukładamy ich jeszcze lepiej i dla mnie efekt jest naprawdę świetny. Zatem nie ma kompletnie poczucia znudzenia walką, ani znudzenia gadaniem. Gdy zaczynamy filozofowanie, ono jest uzasadnione i usprawiedliwione, szczególnie, że musimy wziąć oddech, by docenić tą rozpierduchę, która się dzieje. Właściwie w każdym odcinku jest przynajmniej jedna taka, która otwiera nam szczenę i to niesamowicie. Szczególnie kilka dla mnie jest takich przepięknych, zaskakujących, na przykład walka w polu, można powiedzieć, niestety w polu, pomiędzy jedną z wampirzyc, a powiedzmy wieśniakami, tak tylko wam powiem, przepięknie zrobiona, a także design, który tam dostajemy, jest wręcz szokująco przepiękny.
Everything has led us here.
Czwarty sezon musi sobie też poradzić z tym, że ma tych wątków do zamknięcia naprawdę sporo, ponieważ wraca nam Saint Germain, mamy 4 nasze główne wampirzyce, mamy także pojawiającą się nową postać, ponieważ mamy zresztą, którą od razu rozpoznacie, że to jest ważna postać, bo jeżeli słuchacie ją po angielsku, usłyszycie rozpoznawalny głos Malcolma McDowella, między innymi znanego chociażby z... Kurczę, ja mogę wymieniać wszystkie filmy, ale chociażby z wersji Halloween, z Roba Zombiego, z Mechanicznej Pomarańczy. To jest facet, który zagrał w większej ilości złych filmów, niż istnieje złych filmów na świecie. Akurat nie mówię o tych, tylko pokazuję. Naprawdę, znajdziecie go chociażby nawet w Tank Girl. Nieważne, ale jak go słyszysz, mówisz, o, on będzie ważny i on gra jednego wampira starego, który gdzieś tam jeszcze w Londynie siedział, więc nie dość, że mamy tą naszą dziesiątkę prawie głównych postaci, to jeszcze dochodzą nowe i co ciekawe, jakimś cudem udaje się prawie każdy z tych wątków domknąć. Czy jednak jest idealnie? Ja tutaj od razu mówię nie. Powiem więcej w części spoilerowej, kto moim zdaniem jego wątek nie został dobrze domknięty, może celowo, jako żeby zrobić spin-off. Ale są tutaj postacie, które nie do końca dostały 100%, można powiedzieć, takiego ładnego wyjaśnienia.
Jedna postać, moim zdaniem, to jest Izak i wytłumaczę to w spoilerach dlaczego, a także właśnie dwie z czterech naszych wampirzyc. Ja bym chciał zobaczyć więcej, ale z drugiej strony te postacie nie miały aż tyle czasu wcześniej i wiemy, że najbardziej nas interesuje trójka. Sypha, Alucard i oczywiście Trevor Belmont. I nie da się ukryć, że ta trójka dostaje mnóstwo znakomitego czasu antenowego, który wykorzystuje w każdym procencie. Dla przykładu relacja Syphy z Trevorem, tak jak ona już pięknie się rozwijała w drugim i trzecim sezonie. I ja w trzecim sezonie uwielbiałem ich jako parkę, tak tutaj naprawdę każdy dialog między nimi, każda uwaga, każde wymienianie słówek, tam nie ma takich dialogów typu bardzo ekspozycyjnych. Cześć, 20 kwietnia musimy się wybrać do onkologa. Nie ma żadnego takiego. Każdy dialog czasem nawet się wydaje o niczym kompletnie, albo ty to byś tylko spał na łóżku, albo nie wiem, jakieś takie pierdoły się wydają, ale każda z tych pierdół pasuje do ich charakteru i jeszcze lepiej, można powiedzieć, trójwymiarowuje ich postaci, ich charakterki i ich jako parę. Jest genialni są jako para i ja muszę przyznać, że na końcu się wzruszałem i to zakończenie, które, jak mówiłem, jest jak z Władcy Pierścieni z Powrotu Króla, moim zdaniem jest właśnie uzasadnione. Tylko dlatego, że serial poświęcił kupę, kupę, kupę czasu, żeby zbudować nam tych bohaterów. Żebyśmy chcieli zobaczyć zakończenie jak w Powrocie Króla. Żebyśmy mieli te kilka minut, gdzie nasze serducho troszeczkę tak dostaje odpowiedzi na pytania, na nasze uwagi, na nasze lęki i tak dalej.
Why the fuck would anyone do that? Hmm? Would you do that?
Jeżeli miałbym jednak na coś narzekać, to szukałem oczywiście, na co mógłbym narzekać. Powiedziałem, troszeczkę, wydaje mi się, że niektóre postaci nie zostały do końca. Ja wiem, tego jest bardzo dużo i kompletnie nie narzekam na to, że wybraliśmy pewne postacie i ich historię, żeby pięknie domknąć, a niektóre są tak troszeczkę rozmyte, ale bardzo mi się podoba rozwój i edukacja i takie dojrzewanie niektórych postaci. Ale jeżeli miałbym naprawdę narzekać, to mógłbym jeszcze trochę ponarzekać na muzykę. I tylko z jednego powodu. To nie jest, że jest zła, ale w pierwszym i drugim sezonie więcej słyszałem tematów z gier jeszcze na Nintendo i na Super Nintendo. I chyba to jest po prostu moje poczucie nostalgii, że uwielbiam te tematy. Kurczę, tego mi trochę tu zabrakło. To nie znaczy, że muzyka jest zła, ale ten element mnie, który po prostu chce sobie, przypomina sobie, że gra na mini Super Nintendo, on trochę tak, kurczę, chciałbym, żeby to było więcej, bo akurat na Super Nintendo można pograć w jedną część Castlevanii i zdarza mi się troszeczkę poklikać. Ale jakbym miał podsumować ten cały serial, zanim przejdziemy do omówienia spoilerowego, dla mnie genialne domknięcie, świetnie emocjonalnie dopychające bohaterów. Napisał to Warren Ellis, który jest facetem, który często potrafi bardzo brutalnie zobrazować nasz świat. Świat jest beznadziejny. Jeżeli jest jeden element, który daje tutaj coś świeżego i nowego po tych trzech sezonach, jest troszeczkę to, co się dzieje W Targowicy, gdzie w podziemiach mamy jakichś tam ludzi, którzy próbują niejako poradzić się sobie z tym, że wampiry głównie dominują. I to, jak jest przedstawiony świat ludzki obecnie w tym czwartym sezonie, jak bardzo zagubiony jest i jak bardzo to, co się działo przez ostatnie 3 sezony, zniszczyło coś takiego jak poczucie wspólnotowości i taka umiejętność dbania o siebie, że straciliśmy umiejętność budowania społeczności, jest cudownie pokazane. Cudownie, oczywiście możecie ponarzekać, że minimalnie, że na przykład, kurczę, ja bym chciał w tym mieście posiedzieć kilka jeszcze odcinków. Macie rację, tyle, że mamy tutaj tak dużo różnych elementów, że ciężko każdy z nich domknąć. Ale dla fana pierwszego, drugiego, trzeciego sezonu genialnie, dla fana gier genialnie, dla fana anime, bo Jezus Maria, niektóre ujęcia, szczególnie odcinek 9, o którym zaraz powiemy, tam anime ujęć jest tak dużo, nawet fani Naruto na pewno znajdą coś dla siebie, a jeżeli oglądaliście serial, no to na pewno wiecie, że Naruto się tam pojawia. Zatem z mojej strony przepiękne, złote, kocham i bardzo się cieszę, że niedawno sobie powiększyłem moją kolekcję o tych dwóch bydlaków i będę ich całował i tulił i będę sobie myślał sobie, jaką oni są cudowną parką. Także zresztą głosy cudownie dopasowane. Jeżeli zatem oceniam jednym słowem, Castlevania jest cudowna. Mamy C, jest C. A teraz, uwaga, uwaga, spoilery, spoilery, spoilery.
This is where it all started.
Po pierwsze, 9. odcinek. Zdecydowanie najmocniejsze pierdzielnięcie, jakie mogło być. Wyobrażacie sobie 20, chyba 2 minuty nieustannego napierdzielania, walki, wybuchów, flaków. I to wszystko po tym, jak pierwsze 3 odcinki mają mnóstwo walki. Pierwszy odcinek szczególnie, gdzie ta dwójka jest pokazana, genialny pomysł. Cofamy się niejako do 6 tygodni wcześniej i nasz sezon zaczyna się tutaj i pokazujemy, co z różnymi postaciami działo się w ciągu ostatnich 2-3 miesięcy. Dzięki temu rozumiemy ich potem zachowanie. I dzięki temu, że poświęcamy ten czas, żeby powiedzieć, ok, Izak poświęcił ten czas, żeby odbudować miasto, które było we władaniu tego złego czarnoksiężnika i robiąc to, zauważył coś pozytywnego. Nagle zaczął odczuwać jakieś pozytywne elementy wartości i odnalazł, że jego droga, zniszczyć wszystkich, zabić wszystkich, jest trochę do dupy, że tak się wyrażę. I cudownie. Zresztą Izak jest najlepszą dla mnie postacią i dlatego trochę narzekam na jego zakończenie. Dlaczego? Ponieważ zakończenie Izaka jest takie, że wiemy, że jest obecnie sobie w zameczku naszych byłych 4 wampirzyc. Ma prawdopodobnie w tym zamku i w tym grodzie mnóstwo nocnych bestii. I co? I co on z nimi robi? On planował coś jakoś je przetworzyć, ale nie widzimy tego i kurczę, jest tutaj potencjał dla mnie, żeby ten wątek pociągnąć. Czy na przykład będą razem z Hektorem teraz podbijać kolejne światy i będą, nie wiem, zmieniać te światy, bo wejdzie mu troszeczkę takie, że jestem najważniejszy, więc muszę dominować. Czy może na przykład będzie próbował magią zamienić te nocne bestie, Night Creatures, znowu w ludzi, chociażby, bo bądź co bądź on powiedział, że chciałby Coś więcej im tam dać. Jest to wątek dla mnie, który mógłby być lepiej domknięty, podobnie zresztą jak Hektora, bo Hektor, który przez wszystkie 3 sezony okazał się taką totalną dupą, takim troszeczkę emo dzieciakiem, który był ciągany, a tutaj go Dracula pociągnął, tutaj go Carmilla pociągnęła i on ciągle był, nieustannie wszyscy nim manipulowali i jak fajne jest to, że on chciał umrzeć, bo Jezus Maria, wszystko co zrobiłem, to zjebałem. I teraz jeszcze próbował naprawić, dając się zmanipulować wampirom, a tak naprawdę dając się zmanipulować śmierci. W każdym sezonie Hektor dostawał po dupie, gdy tylko słuchał się kogoś i myślał, że komuś pomoże lub tam przeszkodzi. Dlatego ja nie dziwię się, że on chciał umrzeć, bo Jezus Maria, naprawdę wszystko, co ja robiłem w życiu, jest złe. I zakończenie, które robi Izak i mówi, słuchaj, nie, nie umrzesz. Nie umrzesz, ty masz dalej żyć. Właściwie w pewnym sensie spróbuj dojrzeć. To jest tak, Izak mówi, ja dojrzałem, wyrzucili mnie na tej pustyni, musiałem, wiesz, przegadać, pozabijać ludzi i zderzać się z nimi i dzięki temu dojrzałem ponad tylko i wyłącznie to, że ja reaguję na to, co ludzie z zewnątrz ode mnie wymagają, czego w ogóle społeczeństwo ode mnie wymaga. Jeżeli jest jeden temat, który towarzyszy i który opisuje każdą z postaci, to jest właśnie, czy będziesz reagować na zastane okoliczności, czy będziesz tworzyć, czy będziesz miał, jak to się ładnie tam nawet pojawia chyba 2 razy w serialu, czy będziesz miał agency, czy będziesz działał z agencją, z energią, po prostu to będzie twoja decyzja. To jest temat, który do każdej z tych postaci pasuje, nawet do Drakuli zresztą. I moim zdaniem cudowne, że Warren Ellis potrafił rozbudować nam tą drogę, by czwarty sezon temu jednemu tematowi był poświęcony. Drugi wątek, który mógłby być minimalnie niedomknięty, ale który kocham, to jest relacja Strigi i Morany, gdzie zostają one wysłane na wojnę, na wojnę, na wieczną wojnę podbijanie ludzi i okazuje się, że to jest taka nieustanna walka, bo ci ludzie, ci wieśniacy po prostu nie chcą zginąć jako idąc w kolejce do wyrżnięcia, więc wolą zginąć w walce, mimo tego, że co mają <laughs> na przykład jakiś jeden topór w domu albo łopatę i z tym ruszają na wampiry. Ich relacja jest cudownie urocza i znowu one też dojrzewają do tego, że ich nie interesuje wielki plan. Co im z tego, że one będą dominować w całym świecie? One chcą coś mieć dla siebie. I troszeczkę one tak samo jak i Hektor, jak i Izak w pewnym momencie decydują, wybieramy swój los. Mamy swoją małą armię, ruszamy sobie na zachód, w momencie, w którym <laughs> swoją drogą umiera Carmilla. Carmilla i jej scena śmierci, ja teraz tak skaczę, jak widzicie, przecudowna. Jezu, jeżeli jest tutaj postać najsilniejsza z wampirów, to akurat Carmilla zasłużyła na to, żeby dostać tę śmierć, gdzie ona wyrżnęła pewnie setkę mrocznych potworów i na końcu jeszcze naprawdę stawiała nieustannie, była podziurawiona już od ciosów miecza, a ona wciąż stawiała czoło tej armii Izaka. Co więcej, ona nie dała im się zabić, ona sama popełniła to samobójstwo. Na końcu nawet wygrała na swoich zasadach. To jest cudowne. Najmocniej napisana postać, która wiadomo, że będzie trochę jak szekspirowska postać, gdzie jej duma, gdzie jej pycha będzie jej upadkiem.
Jest to przepiękne, zresztą nawet sam tytuł tego odcinka brzmi: nie zasługujesz na moją krew. Szacunek, no ale z tym samym tytule ja od razu o niej i to tak pięknie ją definiuje. Jeżeli chodzi właśnie o to piękne definiowanie bohaterów przez ich zachowania, przez ich słowa, mega, mega szacun. Znowu, jeżeli chciałbym gdzieś narzekać, może bym narzekał na Saint Germaina, który tutaj jest pokazany jako kolejna osoba, która została zmanipulowana i zjedzona przez to, że on nieustannie reaguje i jedyną rzeczą agencyjną u niego jest jego ostatni ruch w ostatnim odcinku właściwie. To jest jedyna rzecz, którą robi. Za to przepięknie, naprawdę przepiękne jest trochę odkupienie Alucarda. W poprzednim sezonie widzieliśmy, że on został naprawdę wykorzystany przez tą dwójkę przeraźliwie. I to był bohater tragiczny. Płakaliśmy razem z nim, że on wreszcie zaufał ludziom, a w końcu skończyło się tak, że musiał ich zacząć nabijać na pal. Co więcej, w tym sezonie widzimy, że on wciąż poznaje takich ludzi, których trzeba nabić na pal, bo oni się nie chcą go słuchać, ale zostaje bardzo sprytnie wyciągnięty. Na zasadzie, słuchaj, nawet pomóż nam i on rusza do tego miasteczka, bo zauważa, jak bardzo oni są, potrafią się poświęcić i tam zostaje od razu odcięty z tych wszystkich bullshitów, trochę z takiego jego metafizycznego, filozoficznego bajdurzenia przez, jak to się tam nazywa, to jest townswoman, czyli powiedzmy burmistrzynię tego miasteczka, świetną zresztą bohaterkę, taką cudownie właśnie będącą na ziemi i ściągającą Alucarda z tego, a jestem taki dziwaczny i tak dalej. To są przecudowne sceny w ogóle ludzkie, gdy Alucard zlatuje chociażby, żeby dzieci przestraszyć. Wiecie, tego strasznie zasłużyliśmy na to przez te 4 sezony. Przez tą całą krew, przez tą śmierć, przez to nieustanne użalanie się nad sobą, te malutkie elementy interakcji takich ludzkich, zwykłych, dają nam tak dużo więcej satysfakcji. Gdybyśmy mieli tego więcej, albo więcej chociażby gadania takiego ekspozycyjnego, nie czulibyśmy tego. A tutaj właśnie to, co się dzieje, jest naprawdę przeurocze i swoją drogą tak samo przechodzimy do ostatniej parki właśnie bycia agencyjnymi, czyli tego decydowania o samym losie, czyli tego, że Trevor i Sypha, oni też są rzucani przez ostatnie 3 miesiące, może 4, przez całą akcję do 9 odcinka, oni nieustannie są rzucani, właściwie do ostatniego momentu to los decyduje za nich, gdzie oni będą. I dopiero w 10 odcinku oni sami decydują, co będą robić. To troszeczkę jest tak, jakby wszyscy inni dojrzeli, a oni dojrzewają na samiutkim, samiutkim końcu, ale przepiękne, że mają ten moment, gdzie oni mówią, słuchajcie, kurna, popychają nas ciągle, my próbujemy ratować jak najwięcej żyć, ale to jest trochę takie bieganie po omacku i ratowanie, tu wampir, tam wampir, tam jakiś potwór. Nie ma żadnego planu, nie rozumiemy, myśleliśmy, że będzie lepiej po zabiciu Drakuli. Cudowna jest ta ich para i swoją drogą, właśnie dzięki temu, że ten chaos jest bardzo sprytne, odsunięcie ich od głównej akcji, odsunięcie od tego, że wszystko będzie się dziać wokół zamku Drakuli, aż do 9 odcinka, to jest bardzo mądre zagranie. Bo po pierwsze, my jako fani W każdym odcinku chcieliśmy, żeby oni się jak najszybciej połączyli. I przyznajcie to, wkurzaliście się, że nie ma jeszcze ich, czemu oni nie jadą do niego, czemu on nie jedzie się z nimi spotkać. Chcieliście, żeby oni wrócili, bo ta ekipa jest tak cudowna. I dlatego w momencie, gdy zaczyna się ten odcinek 9 i mamy to uderzenie, że Alucard już prawie się poddaje, a tu nagle wpada ta dwójka, kurna! No ja miałem ciarę, ja się ucieszyłem, zresztą kamera też tak potem robi z nich ekipę, wraca im siła i nie mamy znowu cześć, jak miło cię widzieć, tylko wiecie, jakieś takie malutkie, takie jakby byli przyjaciółmi właśnie, którzy przez ogień walki stali się bliscy sobie. Cudowne to jest. I umiejętność decydowania, okej, za dużo tej trójki, to by zepsuło nam serial, nie było tego by tej wyjątkowości. Za dużo walki sprawiłoby, że też nie ma wyjątkowości. Tutaj potrafiliśmy idealnie dopasować te elementy i te elementy spokojne i ciche pięknie nas przygotowują na kolejną walkę. Ale przechodzimy do tego 10. odcinka, gdzie właściwie, zauważcie, cały 9 wszystko się kończy i 10 to jest właśnie ostatnie 30 minut powrotu króla, gdzie mamy, okej, wszyscy już nie żyją i wracamy do każdego z bohaterów, by zobaczyć, co się stało, kto przeżył, kto jak zdecyduje. I mamy pierwszą rzecz, oczywiście pojawia się pierwsze pytanie, dlaczego Izak nie zabił Hektora? Już trochę mówiłem o tym wcześniej, ale on przede wszystkim zauważył to, że ten facet po pierwsze cierpiał cały poprzedni sezon, po drugie jego całe życie było ciągle tylko kurna, muszę zrekompensować to, muszę się zemścić za to. I on mu dając tą wolność nagle powiedział, słuchaj, spróbuj dla siebie żyć. Co więcej, to jest trudniejsze dla Hektora żyć teraz samemu, niż byłoby po prostu wybrać śmierć. Izak okazuje się tutaj najmądrzejszą postacią, właściwie najdojrzalszą postacią w całym tym serialu, który zaczął od tego takiej totalnej nienawiści do ludzi, a skończył na miłości właściwie, albo może inaczej, szacunku i tolerancji zarówno dla ludzi, jak i dla potworów. I zauważył, że można coś zmieniać, ale trzeba czasem poczekać. Na zasadzie cudowne jest to, że on jest taki cierpliwy w tym momencie. Tu będę zmieniał, tu będę odbudowywał. Powoli. Będę nawet waszą naturę mrocznych potworów starał się jakoś ożywić. To jest przepiękna decyzja. Druga rzecz jest to, że Lenore popełnia samobójstwo. To chyba widzieliśmy już w wielu serialach i filmach wampirzych, gdzie po prostu no, ona sama została ochroniona przez Hektora, mimo tego, że przecież zrobiła mu największą krzywdę, ale cudowne jest to, że też jakaś relacja pomiędzy nimi się zrobiła i to nie jest tylko i wyłącznie, że ona traktuje go jako zabawkę. Mimo tego, że cały trzeci sezon tak było, to zaczęła dojrzewać i widzieć z nim więcej niż tylko jak to pieska takiego swojego malutkiego, którym może się bawić. Zatem gdy ona zobaczyła, że no właściwie jej świat się skończył, no to jedyna opcja dla niej była śmierć i ja się temu kompletnie, kompletnie nie dziwię. Ale ważniejsze jest próba rozkręcania tych kilku rzeczy, które pojawiają się w 9. odcinku, czyli co to jest rebis? Rebis, przynajmniej z tego co wiem, to jest właśnie ten hermafrodyta, czyli połączenie dwóch skrajnych rzeczy, które ma otworzyć ten nam klucz do tego dziwnego portalu rzeczywistości i dlatego Varney, ten wampir Londyni, który jest uosobieniem, nie jest uosobieniem śmierci, jest duchem, który karmi się śmiercią. Byłby czymś takim jak Black Rider w DC na przykład, który właśnie karmi się samą śmiercią, który został skrzywdzony przez Drakulę, bo Dracula obiecał praktycznie mu, że wyrżnie cały świat, a tu nie wyrżnął. No to teraz właściwie <laughs> można powiedzieć, że zemsta Varneya, którego gra zresztą Malcolm McDowell, czyli śmierci, jest w 100% uzasadniona. I tutaj mamy też oczywiście, co mógł zrobić Saint Germain, czyli dlaczego Trevor Belmont przeżył. Oczywiście dostajemy taką malutką, malutką ujęcie, że mimo tego, że już ma wbity nóż w klatę Saint Germain, no to on jeszcze zdążył złapać ten klucz, którym jakoś kontrolował ten strumień rzeczywistości i tam właściwie zostaje wrzucony pan śmierć, pani śmierć, człowiek, demon śmierci, dzięki czemu ten wybuch nie zabija Trevora i Trevor przez ten właśnie tunel jakoś gdzie indziej sobie wypada. Oczywiście dostaje nam też to, że serial na końcu wpada na pomysł, okej, mimo tego, że to jest koniec, mimo tego, że tutaj dostaniemy syna Trevora, który prawdopodobnie będzie w jednej wersji czasowej Simonem, a w drugiej wersji Christopherem. Cholera wie, w którą stronę pójdą. Mogą i w jedną, i w drugą. W jednej Simon był wcześniej, a Trevor był później. Nieważne, <laughs> nieważne w tym momencie, ale w grach mamy kolejne pokolenia. Jeszcze takie, że Christopher będzie potem będzie też ojcem kolejnej postaci, która się pojawi dopiero w kolejnej grze. Nieistotne kompletnie, ale wiemy, że wraca Dracula i Lisa. Teoretycznie uzasadnienie jest takie, że ich dusza została wyrwana z piekła, ciało, w którym byli, zostało zniszczone, ale oni sami nie wrócili, ponieważ już droga do piekła została zamknięta, więc zostali wyrzuceni gdzieś w przestrzeń i po kilku tygodniach, można powiedzieć, reinkarnowali się w jakichś tam ciałach. Teoretycznie nawet zgodnie z jakimś lorem gier Castlevanii, Dracula co x pokoleń się odradzał, więc to ma trochę sensu. Poza tym przeniesienie fabuły do Londynu także ma sens, ponieważ gra w Londynie też się działa. Zresztą w Japonii się działa, w Londynie. Czekam zresztą na japońską wersję. Może dostaniemy spin-off Castlevanii, który będzie tylko opowiadał albo o Japonii, albo o Londynie. Dobra, czas podsumować, bo nagadałem się jak głupi. Zastanawiam się oczywiście o ulubionej scenie, ulubionej postaci. No bardzo mi się podoba, że Dracula, który jest postacią tragiczną w pierwszym sezonie, w czwartym wraca kompletnie nie jako złoczyńca. Wraca jako facet, który kocha swoją żonę i w dupie ma ludzi, w dupie ma jedzenie krwi. To jest przecudowne. Uwielbiam całą trójkę naszych głównych bohaterów i oczywiście Izaka. I swoją drogą Styrię, która jest, o, jak ona wychodzi w tej zbroi dziennej i rozpierdziela tych wszystkich wieśniaków.
Wow, przepięknie nakręcone, ale ta siła, ta kamera, która idzie od dołu, potem nagle krąży, ten strój i ta twarz, która jest... Przepięknie to jest pokazane i potem właśnie ta umiejętność pójścia w uspokojenia w zasadzie, no ja potrafię wygrywać wojny, ale co z tego, że ja potrafię wygrywać wojny, jeżeli moja wojna będzie wyglądała tak, że codziennie będę musiała to robić. To jest bardziej kara niż nagroda za zwycięstwo. I właściwie to jest tutaj esencją tego sezonu, że nasi bohaterowie się uczą, że większość ich decyzji do tej pory prowadziła do czegoś, co jest karą, do wiecznej kary, wiecznego wojowania, wiecznej walki o coś, wiecznego robienia czegoś, czyli coś, co długofalowo nie jest czymś pozytywnym. Zatem to, co im się wydawało, że jest marzeniem i tak dalej, okazało się totalnie z dupy. Okazało się, że to jest właśnie koszmar i że czasem trzeba zmienić swój plan, ponieważ kurczę, ten nasz oryginalny nie był najlepiej przemyślany. Tyle z mojej strony. Nagadałem się, obiecałem zrobić omówienie, zatem proszę bardzo, omówienie dla was. Dziękuję wam oczywiście za obejrzenie tego materiału. Dziękuję, że pisaliście mi, kiedy Castlevania 4. Jak wiecie, Castlevanię kocham. Kocham tych też postaciaków. Wrócę sobie dzisiaj pewnie wieczorem, pogram jeszcze w Super Nintendo w jedną z Castlevanii. To jest chyba czwórka, która tam jest na Nintendo. A tymczasem siadam do montażu, żeby jak najszybciej wam to wysłać, więc dziękuję za obejrzenie materiału. Widzimy się następnym razem oczywiście tutaj na Brodach z Kosmosu. Na razie!